Chłopacy, przyjechaliśmy na ryby i taka jest sytuacja, że ja złowiłem, nie wiem co to jest, boleń trzy kilo, czy ja nie wiem, pa. Ło, to jest zwykłe chodzenie na spinning. Uc, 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 uc. Podoba się wam? Pa, pa, jak się wygina.
Zmieniam to na woblera.
Mm. Aj, zwykłe chodzenie na spinning. Już wolę feeder, tak na serio. Chłopacy, się dobawiłem. Połowa mojej wędki poszła do wody. <laughs> Ja nie wierzę. Co w takiej sytuacji mam robić? Ja chyba tam wchodzę po tę przynętę i po tą wędkę, bo zobaczcie, co to ma być. Mi, ka mi kawałek wędki uciekł do wody. Jany, jak ja kocham chodzić na ryby.
Fansom chciał pokazać, jak się łowi na spinning.
W butach wchodzę, w butach wchodzę.
Dawaj, dawaj. Dawaj.
Nie. <laughs> Ciepła woda chociaż jest?
Dawaj. Nie jest, jest ciepło jak w morzu.
No nie wiem.
Dawaj. Wsadzaj tego buta, Martensa i tyle.
Mam nadzieję, że to ma będziemy mieć pięć tysięcy.
Bo się moc zawali, jały.
O, to zimne! <laughs> Ja nie wierzę. Ja mam nadzieję, że mama tego nie zobaczy.
Idź rękę. We... Na, na YouTube wstawisz, to nie zobaczy.
Mhm. Ja nie wierzę.
Dawaj, biegnij, tyle.
Czy tu biegnie, coś ja zabrałem, to tak ślisko jest.
Bo ja też chcę zrzucić bąka, bo tam jest e, gdzieś boleń po lewej pływa.
Ty, Janek, ja myślę, że wędka jest o wiele ważniejsza, tu głęboko jest.
Dawaj, dawaj, idziesz.
Szukamy przynęt?
To miał być spokojny spinning.
Jak myślisz, tu ktoś chodzi już?
Myślę, że tak, ale w woderach.
<laughs> No i a ty ja nie mam podaję?
Ty może poluzuje ci ten hamulec.
Czekaj. Weź. Eee, weź jakoś traf. Dobra, pójdę tam. Bo ja idę po przynętę jeszcze.
No. Weź złącz.
Chłopacy! Weź nagrywaj, bo tu nikt nie nagrywa.
Nagrywam.
Ja to złączę. Potrzymaj jeszcze wędkę.
No.
Ja idę jeszcze po przynętę. Dobra, chłopacy. E, już koniec z spinningiem chyba. E, zerwałem przed chwilą przynętę, bo ja bym tam nie wszedł. Po pierwsze, bo tam jest głęboko, ja bym nie znalazł i bym tam nie wszedł, po prostu nie wiem, co tam jest. E, wziąłem hamulec na beton, pociągnąłem i zerwałem. Przynęta za piętnaście złotych, jeszcze zestaw tam siedzi. E, haczyk za trzy złote. Łen. No i rozebrałem tu swoją wędkę. E, kołowrotek i spinning. I nie wiem. Już na pewno tutaj na tą miejscówę nigdy w życiu nie pójdę.